Dzień dobry, witamy ponownie na Weszło Fuksem, witamy w dniu szczególnym, bo oto, oto właśnie dziś wraca to, co wielu z Was kocha i lubi najbardziej, a więc Liga Mistrzów, najlepsza liga w Europie. Także będzie nam się, mam wrażenie, wszystkim przyjemniej typować. Zanim do typowania oczywiście zachęcam do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału i do dzwonkowania tego kanału, bo dzięki temu nasze typy dojdą do jak najszerszej liczby osób, a na tym też nam zależy, żeby bawić się z jak największą liczbą Was i też oczywiście grać, a żeby grać, to trzeba mieć konto na fuksiarzu kropka p l. Do rejestracji konta zachęcam poprzez link w opisie poniżej, ponieważ wówczas otrzymacie freebet w wysokości dwudziestu pięciu złotych przy depozycie pięćdziesiąt. Tylko wówczas, jeśli zalogu-, zalogujecie się, zarejestrujecie z linku poniżej. Wydaje mi się, że uczciwa, fajna oferta, bo i gdzie indziej z innych linków tego nie dostaniecie. Ja oczywiście swoje konto już mam. I lecimy, lecimy z pierwszym meczem. Pierwszym z moim spotkaniem będzie Benfica z Maccabi Haifą, ponieważ Benfica grałem już w eliminacjach Ligi Mistrzów i nie zawodziła mnie. Benfica dla takich drużyn jak Maccabi to jest potwór. Widać to było w meczach u siebie, czy też w meczach wyjazdowych, w eliminacjach Liga, Ligi Mistrzów. Benfica po prostu jest dla takich ekip za mocna i nie wierzę, że Maccabi Haifa w Lizbonie jest w stanie się yy, Portugalczykom przeciwstawić. Dlatego stawiam, że Benfica wygra co najmniej przewagą jednej, yy, dwóch bramek, przepraszam, dwóch bramek. Taki, taki wynik dla otwarcia dla Benfiki wydaje mi się jak najbardziej logiczny. Stawiam to po kursie jeden sześćdziesiąt osiem. I drugi mecz, który sobie zagramy, to starcie hitowe P S G z Juventusem. Jak to bywa w starciach hitowych w pierwszych meczach, wydaje mi się, że wielkich fajerwerków nie będzie, przynajmniej w pierwszej połowie. Dlatego w pierwszej połowie stawiam poniżej półtora bramki, że drużyny będą się jeszcze badać, jeszcze nie będzie takiej wymiany ciosów i, i z dużej chmury mały deszcz, jak to się mówi. Daje nam to kurs dwa siedemdziesiąt siedem. Za sto złotych do wygrania mamy dwieście czterdzieści cztery złote, a więc prawie dwa i pół raza do góry możemy być i mam nadzieję, że będziemy. Konkurs jest dla Was jak najbardziej. Konkurs polega na tym, by wytypować strzelca bramki oraz yy, wynik spotkania P S G z Juventusem w komentarzach pod tym filmem. Pierwsze trzy osoby, które to zrobią, otrzyma freebet w wysokości pięćdziesiąt złotych, a więc nie tylko, yy, rejestracja z linku może Wam zagwarantować freebet, ale również Wasza wiedza, yy, bukmacherska w komentarzach poniżej. Zapraszam do grania, do subowania, łapkowania, dzwonkowania i bądźcie z nami. Cześć!